W zadaniu czwartym mamy obliczyć wyrazy a6 i a9 ciągu arytmetycznego o różnicy r. W takim razie będziemy tutaj wyznaczać wartość szukanych wyrazów ze wzoru ogólnego ciągu arytmetycznego. Mamy an jest równe a1 dodać n minus 1 razy r. W takim razie w podpunkcie a a6 będzie równe 2 dodać i w nawiasie mamy 6 minus 1 razy 2 to jest równe 2 dodać 5 razy 2 to jest równe 2 dodać 10, czyli mamy 12. A9 jest równe 2 dodać 9 minus 1 razy 2 to jest równe 2 dodać 8 razy 2 to jest równe 2 plus 16, mamy 18. W podpunkcie B a6 jest równe minus 5 dodać 6 minus 1 razy minus 5 i to jest równe minus 5 dodać 5 razy minus 5 to jest równe minus 5 odjąć 25, czyli będziemy mieli minus 30. I a9 to jest równe minus 5 dodać 9 minus 1 razy minus 5, minus 5 dodać 8 razy minus 5 i to jest równe minus 5 odjąć 40, czyli mamy minus 45. W podpunkcie C a6 jest równe 3 dodać 6 minus 1 razy 1 to jest równe 3 dodać 5 razy 1, mamy 3 plus 5, czyli to będzie 8. Dziewiąty wyraz naszego ciągu 3 dodać 9 minus 1 razy 1 to jest równe 3 razy dodać 8 razy 1, czyli mamy 3 plus 8 to będzie 11. W podpunkcie D szósty wyraz to jest 5 dodać 6 odjąć 1 i mamy razy minus 2 to jest równe 5 dodać 5 razy minus 2. Mamy 5 odjąć 10, mamy minus 5. Dziewiąty wyraz naszego ciągu 5 dodać 9 minus 1 razy minus 2 to jest równe 5 razy 8 razy minus 2. 5 odjąć 16, mamy minus 11. W podpunkcie E szósty wyraz to będzie 0 dodać 6 minus 1 razy 10, 5 razy 10 to mamy 50. Dziewiąty wyraz ciągu 0 dodać 9 minus 1 razy 10, 8 razy 10 to jest równe 80. W podpunkcie F szósty wyraz 8 dodać 6 minus 1 razy minus 1 druga to jest równe 8 dodać 5 razy minus 1 druga, 8 odjąć 5 drugich, czyli mamy 11 drugich, to jest równe 5 całych i 1 druga. Dziewiąty wyraz naszego ciągu, 8 dodać 9 minus 1 razy minus 1 druga, to jest równe 8 dodać 8 razy minus 1 druga, to jest równe 8 minus 4, czyli będziemy mieli 4.